Siemanko widzowie, w tym filmie będziemy pokazywać, jak gramy Free Edition Speed. Na dziesięć lajków zrobimy tutorial, jak to pobrać. Jestem z moim kuzynem,
Dzień dobry. I w tym odcinku też będziemy pokazywać, jak go przejść, jak zdobyć różne rzeczy i jak on wygląda. On jest...
więc zapraszamy do filmiku. Ładuje się nam Overworld, Nether. To jeszcze możecie pobiegać po spawnie, ale lepiej jak jest
Patrz, tutaj niszczy skrzy... niszczycie sobie skrzynkę, jak wolicie. To jest obsydian jakby.
tutaj. Lekkie problemy u nas są, ale nie są jakieś mega, bo my, my też to mamy tylko od szesnastej, więc
Mamy tutaj flint and steela. Nie mieliśmy jak się za bardzo przygotować, ale no nagrywamy dla was.
jest, no tam, jest taka godzina, godzina, jaka wiecie. Godzina jest, pewnie będzie jutro pewnie.
Tam u nas
Jak to nagrywamy, jak to nagrywamy jest jaki dzień?
to jest dwudziesta. Jest dwudziesta.
To pewnie to wrzucimy jutro o jakiejś tam godzinie.
Jest... Nie no, dzisiaj może jeszcze to wstawimy.
Jak się uda.
Jakby co, jest trzeciego listopada.
No to trzecie lipca.
Lipca, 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 sorry.
Weź, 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 bo ty chłopie.
Sorry.
Ziomek, ty już chyba zimą, zimą chyba już ten
Ja już odlatuję, kurde. Chłopie, bierz perły, kładzie. Tepa się, lecisz. I tutaj masz takie mini, je niszczysz, masz Ender Dragona jako tego, no.
nietoperza.
Nietoperka. I tutaj dobry czas, minuta dwadzieścia jeden.
No i to jest taki nasz rekord tutaj nawet może być, zaraz mogę pokazać, jak go znajdę.
Nie pięćdziesiąt osiem, bo to jest end. O, tutaj próbował pływać w lawie, jest coś napisane.
O, tutaj minuta osiemnaście,
No.
minuta dwadzieścia jeden, minuta dwadzieścia osiem.
No było minu, minu, o, minuta piętnaście, dziewięćdziesiąt set. A nie, to jest, nie. Nie, to nie to, to nie to. No, uwierzcie nam, zrobiliśmy to.
Ale wierzcie nam, no widzicie przecież nasze umiejętności, nam to trochę się spóźniamy.
No. Jakby co ten exp, to jest ile prób, nie pytajcie, ile nam to zajęło.
No, jesteśmy od szesnastej i nie, nie, nie mieliśmy ani jednej przerwy jak coś.
No i musieliśmy parę razy zmieniać serwer, bo się już bugował. Od ilości prób.
Bo na przykład przycisku nie było. Więc możecie napisać jakiś fajny komentarz.
No.
Przypniemy wam serduszko, jak będzie jakiś miły.
No.
Na koniec filmu jeszcze ogłosimy taką jedną rzecz, która się stała w naszej rodzinie.
No i pro...
To jest bardzo niefajne.
I proszę nie hejtować, bo po prostu jest to niefajne dla nas.
Więc cykamy perłę.
Tutaj widzicie. Pyk. Zostawię sobie jedną perłę. Teraz bierzecie tą perłę, walicie tam. Ona leci niedaleko portalu. Wybierzecie, lecicie. Skrzynkę weź.
Mam.
Żeby się podsadzić skrzynką od razu wtedy. Cztery. U. Cztery, pyk, bierzecie sobie oczy, kładziecie.
Przepraszam, widzowie. No dobrze, to już by był koniec na materiału, ale na chwilę wam przerwiemy to.
No widzicie, tutaj już, no,
Już ten się nagadaliśmy. Tam musieliśmy po prostu się napić, bo wiecie, przerwy techniczne.
no, zrobimy jeszcze, no, zrobimy jeszcze jedną taką rundkę dla was, pokażę wam mój kuzyn i chyba będziemy kończyć tam.
Ga- gramy to od szesnastej bez przerwy. Jeszcze jutro może, jak będziecie chcieli, wejdzie tutorial, no to chcemy robić daily, ogólnie robimy daily, bo zapraszam was do naszych shortów i oznaczajcie.
No oczywiście, jak będą chcieli, to musimy nagrać. Tam jest daily, więc zobaczcie, kto tam jest, o kogo chodzi i oznaczcie go jak chcecie.
Tak, jest daily, jest daily. Bardzo by nam...
To pomogło.
Jakby, jakbyście też zasubskrybowali kanał, by było też bardzo fajnie, bo to wspiera nasz rozwój, bo dostali...
O. No ostatnio się ucieszyliśmy, bo mieliśmy siedemnaście subów, a mamy osiemnaście.
Więc bardzo dziękujemy każdemu subskryb...
Skru- subskrybentowi.
Tak, dziękujemy bardzo. Jak chcecie, możecie z nami zagrać, my tam jesteśmy też family friendly.
No bez przekleństw, bo wiemy, że to ludzi niszczy po prostu i bez wyzywania. Jeśli byście chcieli z nami zagrać, to
To nie można. <laughs> Można, ale w inne gry, bo tutaj się nie da.
no, wy, jak będziemy w domu, to wrzucimy po prostu shortsa już z tego.
A to już będzie na osobności, bo jesteśmy kuzynami.
No.
Będziemy na przykład na Discordzie gadać albo coś.
O, na przykład. Możemy stworzyć Discorda też niedługo dla was.
O właśnie, dla widzów. Ja mam Discorda mojego.
Może wam, a właśnie mój kuzyn poda. W ogóle jakby was to interesowało, to ja jestem Ksawery, a ten, który gra, to jest Alex. No i to by było chyba na tyle dzisiejszego filmu.
My jeszcze będziemy, widzowie. Jeszcze se...
Ubijać.
My se będziemy jeszcze... Yy, no pogramy sobie, pouczymy się i bardzo wam serdecznie chciałbym zaprosić na kanał.
No.
Taki, taki sam nick, tak jak... No trochę zasponsoruję, tutaj macie Miasta trzy dwa jeden, to jest mój drugi kanał. Zapraszam serdecznie i to by było na tyle. Siemanko.
Dziękujemy. Pa.